Dzień dobry, najpierw kawka, a potem idziemy szaleć z krokami. Zasuwamy, nic nie widać. Potem Wam pokażę, jaki jest wynik. Jest i żółwik. <laughs> Piękny. A czy robię sobie, moi drodzy, przerwy czasem od chodzenia? Oczywiście, że tak. 4 dni na przykład chodzę, a 3 dni odpuszczam. A wiecie, po co tak robię? Żeby organizm się nie przyzwyczaił do tak zwanej rutyny. No i wtedy treningi działają. A w ciągu tych 3 dni można robić coś innego.
Jak jesteś senny mocno, mój DJ gra już sety, lepiej zamknij okno, teraz skacz.
I znowu trzeba prać buty. Patrzcie, jakie czyste. <laughs> Nie kupujcie białych butów, jeżeli chcecie dużo chodzić tak jak ja. No, buty wyprane, funfelnówka nieśmigane i się zrymowało. <laughs> A i tak pewnie na tygodniu pojadę kupić jakieś ciemne buty, bo prać adidasy co 3 dni to jest lekka przesada. Pomidoro zerwane, no to idę robić śniadanie. Jeszcze przed śniadaniem, popatrzcie, to miały być pomidorki koktajlowe, te żółte, co Wam co roku zawsze na Insta pokazuję. No i patrzcie, o co tu chodzi, kaman, co ja to wyprodukowałam. O, tutaj będziecie lepiej widzieć, widzicie? O, to będą pomidorki koktajlowe giganty. Powinny być takiej wielkości. No proszę bardzo, co ja to zrobiłam? Nie pytajcie się mnie, bo ja nie wiem. Nic kompletnie im nie dawałam chemicznego. Jak Bozie kocham. Jajeczka bierzemy 3. Na śniadanie była jajecznica z 3 jajek i pomidorków koktajlowych oraz 3 grzanek z żółtym serem. Przy okazji po śniadaniu utnę sobie miętę. To jest mięta akurat nie jabłkowa, tak będę piła miętę jabłkową oraz wodę czystą i czystą gazowaną. Mięta zebrana, to teraz ogórki, bo jak widzicie jeszcze w jednym miejscu mi rosną, no to do sałaty, do obiadu będą jak znalazł. I jak ja robię taką miętę do picia, no będzie totalny banał. Miętę płuczę, wkładam do dzbanka, zalewam wrzątkiem, czekam, aż się ta mięta porządnie zaparzy i ostygnie. I do ostudzonej takiej mięty dodaję soku z cytryny i nic więcej, żadnego cukru nie dodajemy, jeżeli chcecie, żeby ta mięta do picia była odżywcza. I tak powstaje, proszę Państwa, lemoniada <laughs> antycukrowa. Na obiad, jak widzicie, był robiony kurczak. Oczywiście do tego zrobiłam sobie brązowy ryż, sałatę. No i tak wyglądał mój obiad. Kolacja, gdzie deser? No też to prawie jak deser. No, wyszła deserokolacja. No i jak widzicie, zrobiłam koktajl bananowo-orzechowo-cynamonowy, wyszedł petardią. I żeby nie było, ja staram się nie jadać w ogóle pieczywa na kolację.